Tymczasowy pilot BT-7274. Protokół drugi. Wykonać misję. Mój rozkaz to kontynuować operację specjalną 217 i spotkać się z majorem Andersonem z SRS. Zbliżają się oddziały nieprzyjaciela. Protokół trzeci. Chronić pilota. Restartuję systemy krytyczne. Tarcza wirowa włączona. Tarcza wirowa wychwytuje nadlatujące naboje i rakiety. Zwolnij przycisk, aby cisnąć w przeciwnika schwytanymi przedmiotami. Pilocie, wyrzutnia Akolita jest aktywna. Ta naramienna wyrzutnia namierza kilku wrogów naraz. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym więcej celów namierzysz. Łącze neuronowe gotowe. Sterowanie bronią główną i łącze motoryczne ustanowione. Pilocie, wykryto zrzut wrogiego tytana. Przygotuj się, będziemy musieli się przedrzeć.
Jesteś tego pewien?
Zaufaj mi.
Tytan ruchu oporu, numer BT-7274. Obrywam. Nieźle, pilocie. Nieźle.
Wrogi tytan zniszczony. Dobra robota, pilocie. Nasza skuteczność bojowa wzrosła. Pilocie, w drodze są kolejne oddziały ratunkowe IMC. Jeśli chcemy przeżyć, musimy kontynuować naszą misję i dotrzeć do majora Andersona. Do tego czasu jesteśmy zdani na siebie. Zaznaczam pozycję. Trzeba się śpieszyć. Pilocie, IMC będzie nas szukać. Jeśli chcemy przeżyć, musimy się spotkać z majorem Andersonem, który znajduje się 60 km stąd. Musimy improwizować i dostosować się, jeśli mamy przetrwać.
Tu bomba 3-2! Mamy straty! Oddziały ruchu oporu udzielić wsparcia! Mamy duże straty!
Mamy tu naszego tytana klasy Vanguard!
Czy to BT? Dobrze pana widzieć, kapitanie. Potrzebna pomoc.
Wrogi tytan w zasięgu. Do ataku.
Wrogi tytan zniszczony.
Wkrótce zginiesz, pilocie. Pamiętaj o tym.
Tytan ruchu oporu zniszczony. Rdzeń serii gotowy. Rdzeń serii aktywny. Wrogi tytan zniszczony. Tytan ruchu oporu zniszczony.
Cel namierzony, wkraczam. Jakbym walczył z dzieckiem. No dobra, może zakopaj wyjdziemy z kokpitów, co?
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń. Wrogi tytan zniszczony. Uwaga, uszkodzenie kadłuba. Rdzeń serii gotowy. Pilocie, ta broń do tytana jest zaawansowana technicznie i może dać nam przewagę.
Świetnie, przyda się nowa broń do Tytana.
Zgoda. IMC posiada zaawansowane uzbrojenie do tytanów, które z pewnością okaże się pomocne. Pilocie, uzbrojenie Tona pozwoli nam namierzać cele i niszczyć je przy użyciu rakiet śledzących. Przydatna rzecz.
Wrogi tytan zniszczony. Wrogi tytan zniszczony.
Wrogi pilot wykryty, jesteśmy atakowani!
Niski poziom mocy. 2/3 mocy. Inicjowanie rdzenia danych. Układ optyczny aktywny. Ustawiam ostrość. Żyjesz, pilocie?
Chyba tak. Czekaj, nazwałeś mnie pilotem?
Tak. Zmarły kapitan Lastimoza nadał ci rangę tymczasowego pilota. Gratuluję awansu. Możesz mnie nazywać BT.
BT. Okej.
Moje systemy się uruchamiają. Trzecia bateria przyspieszyłaby proces. Zostanę tutaj. Dopóki nie odzyskam mobilności, będę cię wspomagał przez radio.
Do rebeliantów. IMC gwarantuje bezpieczne przejście do miasta aniołów wszystkim, którzy złożą broń. Sugerujemy jak najszybciej oddać się w ręce ekip poszukiwawczych.
Pilocie, nie radzę oddawać się w ręce IMC. Analiza tonu głosu wskazuje, że kłamią.
Masz mnie za durnia, BT?
Nie wiem. Zakres funkcjonowania twojego mózgu pozostanie nieznany do chwili połączenia.
Raptor 3 mocno obrywamy! Otoczyły nas siły IMC!
Poruczniku, dobierz oburzenie pliku.
Ponoć kiedyś był w IMC. Zajmuje się niezrównanymi myśliwymi.
A może i ja zostanę najemnikiem.
Pilocie, moje systemy mapujące są znów sprawne. Przez zasadzkę znaleźliśmy się daleko od pierwotnego celu. Przebywamy na terenie wroga. Zachowaj ostrożność. Nie możemy długo tu zostać.
Myślisz, że damy sobie radę, BT?
Nie mamy innego wyboru. Musimy improwizować i się dostosować, jeśli mamy tu przetrwać.
Jak długo służyłeś pod Lastimozą?
Kapitan Lastimoza połączył się ze mną 973 dni temu.
Ha, żaden mój związek tyle nie trwał.
Zapisane.
Wiemy, że wciąż przebywają tu członkowie ruchu oporu. Wszystkich was wyłapiemy. Wyjdźcie z ukrycia, póki możecie. Teren przeczesują ekipy poszukiwawcze IMC. Jeśli będziecie stawiać opór, zostaniecie uznani za bandytów i będziemy musieli was zabić.
Pilot wykryty, strzelać bez rozkazu! Kontakt! Atakują nas! Ktoś widział gwiazdozbiór? Cel niewidoczny!
Zniknął z pola widzenia. Załatwić go! Chwila! Na dalej!
Pilocie, twój kombinezon ma możliwość maskowania. Dzięki temu przetrwasz trudne sytuacje.
Potrzebuję... Dron w powietrzu!
Gdybyśmy się nie zjednoczyli, IMC wybiłoby nas co do nogi, bo taki jest ich plan, ale my nie pozostaniemy im dłużni. Nie będziemy się ukrywać i czekać, aż po nas przyjdą. To my wybierzemy się do nich.
BT, czyj to głos?
To dowódca korpusu łupieżców jednostki ruchu oporu wchodzącej w skład SRS.
Nie będziecie sami na siebie.
Nazywa się Sarah Briggs.
IMC karmi
BT, czy na statku jest ktoś żywy?
Nie, skanery podają, że na pokładzie Jamesa McAllana nie ma oznak życia, ale wystrzelono 90% kapsuł ratunkowych.
Wtedy
Zatem wciąż jest nadzieja.
Waszym obowiązkiem jest przywrócić im nadzieję i determinację, walcząc ramię w ramię, abyśmy wszyscy mogli wieść spokojne życie na Kretach, z dala od opresji. Możecie liczyć na innych. Stawką jest nasza wolność. Walczymy jako zespół, bo wtedy jesteśmy silni.
Slon do oddziału ratunkowego Gamma. W pobliżu wraku Macallana znajduje się tytan klasy Bagdad. Model Bravo Dobra, rarytas. Bez odbioru.
Do wszystkich ocalałych żołnierzy ruchu oporu. Oddajcie się w ręce władz. Chyba wolicie mieć do czynienia z naszą piechotą niż z tropicielami grasującymi po lesie.
Pilocie, nasza pozycja jest zagrożona.
Te drony to zwiadowcy IMC. Posiłki wroga zaraz wyruszą. Musimy ukończyć tworzenie łącza neuronowego. Zamontuj ostatnią baterię. Pełna moc. Pilocie, musimy utworzyć łącze neuronowe, aby kontynuować. Wsiadaj, gdy będziesz gotowy.
W porządku.
Protokół pierwszy. Połączyć się z pilotem. Tworzę łącze neuronowe. Utworzono łącze.